Go. Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olech z Polish Fighters, a moim gościem jest Marcin Wójcik, zawodnik K S W. Cześć, siemano.
Siemanko, cześć.
Przede wszystkim, Marcin, zadam Ci takie może dziwne pytanie, ale czy z waszą walką z Ibragimem wszystko jest w porządku? Bo pytam się dlatego, że Ibragim chyba z dwa trzy dni temu wrzucił taki post, gdzieś tam było takie zdjęcie czarno-białe, data, data tej walki i wielu kibiców widziałem, że pod tym postem zastanawia się, czy po prostu wszystko jest okej, czy nikt nie wypadł.
Zaniepokoiłeś mnie lekko, ale <laughs> nie, ja żadnych informacji nie mam, żeby coś było nie tak, także e, liczę i, i z tego co wiem nawet to, to wszystko jest jak najbardziej w porządku.
O, to myślę, że tym uspokoiłeś też mnie i wielu fanów, ale zanim przejdziemy do tego, co najważniejsze, czyli do twojej walki z Ibragimem Chuzhigaevem, to chciałbym się jeszcze cofnąć do tej twojej przegranej walki z Rafałem Haratykiem. E, powiedz mi tak z perspektywy czasu, co twoim zdaniem tam poszło nie tak, no bo to na pewno była lepsza walka w twoim wykonaniu niż to pierwsze starcie, no i tam no, realnie zagroziłeś Rafałowi i tam w tej pierwszej rundzie miałeś dużo swoich momentów.
No tak, też uważam, że ta pierwsza runda nawet chyba cała należała do mnie, ale e, no tak, ale, ale wynik wiadomo się liczy najbardziej.
Tak.
E, z mojego punktu widzenia dwie te walki z Rafałem przegrałem w tym samym momencie, w sensie w tym momencie, który, w którym poczułem się naprawdę w miarę komfortowo już, w którym zauważyłem, że Rafał lekko zwolnił. No, no i tą koncentracja gdzieś odeszła na, na drugi plan, więc to były te momenty, w których naprawdę zacząłem czuć, że, że prowadzę ten pojedynek. No i to chyba był mój największy błąd, w którym niestety zapłaciłem za to tą najwyższą cenę.
No, no niestety, no ale teraz też taka wyjątkowa sytuacja, bo Rafał pomaga ci przygotowywać do tej walki z Ibragimem. Jak możesz powiedzieć, coś ogólnie podsumować ten swój wyjazd do Bielska Białej i wasze treningi, w ogóle skąd się wziął taki pomysł?
Wiesz co, pomysłodawcą jest Maciej Alf Glawus generalnie, bo to jest wspólny znajomy i mój, i Damiana Herczyka też, no i pewnie chłopaków z Bielska ogólnie, bo był u nich też na seminari, na seminarce, u nas w klubie też zresztą. Polecam go, jak ktoś się zastanawia, czy, czy Alfa zaprosić, to, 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 to polecam. Super, w parze z Różalem nam to wyszło w naszym klubie na przykład. No i, i Alf, widząc ogłoszenie mojej walki z Ibragimem, wpadł na pomysł, żeby się skontaktować z Damianem Herczykiem, no bo oni mieli walczyć z Ibragimem dwa razy już. Śledzą go dobrych kilka lat chyba, bo ta pierwsza walka w A C A, no to już długo wisiała. Także oni mieli, szczególnie trener Herczyk, no Ibragima rozpracowanego, jakąś taktykę na niego mają przygotowaną. Sparring partnerów też pod niego mają ustawionych gdzieś, więc wiesz, no Alf miał bardzo dobry pomysł tego, żeby po prostu jechać na gotowe, skorzystać z tej całej wiedzy.
No i, i tak zrobiliśmy, no. Wiadomo, że była taka lekka niepewność, jak y, y, trener Herczyk zareaguje na to, że chce tam przyjechać, ale, ale Alf mnie zapewniał, że nie ma problemu, dał mi numer, zadzwoniłem, faktycznie mają tak samo albo nawet bardziej zdrowe podejście ode mnie co, co do tej walki naszej ewentualnej trzeciej z Rafałem, jeżeli Ibragima bym pokonał i, i wszystko się dobrze złożyło, więc y, no jest okej. Ja jestem z tego pierwszego wyjazdu zadowolony na tyle, że w tym tygodniu y, wracam tam do nich też.
No właśnie trochę jakby zacząłeś jakby trochę moje kolejne pytanie, czy to właśnie to, że teraz się przygotowujesz z Rafałem, nie zabiera wam gdzieś możliwości tej trzeciej walki? Wiadomo, różnie się może wydarzyć, no teraz w zeszłym roku były te dwie walki, więc tą, tą trzecią no będzie na, no będzie ją mimo wszystko wydaje mi się, że trudno ją gdzieś tam zrealizować w najbliższym czasie, no ale w przyszłości no drogi się mogą znowu, znowu skrzyżować, czy to po prostu nie będzie dla was gdzieś tam e, przeszkoda, no bo też domyślam się, że jak się z kimś trenuje, to się też trochę no, nawiązuje się jakąś tam e, bliższą lub dalszą relację, nie?
No, no, no po części tak, ale z drugiej strony, no mówię, no mamy oboje zdrowe podejście do tego, walczyliśmy dwa razy, no już się bardziej chyba nie poznamy, <laughs> także generalnie z tego sportowego punktu widzenia, yy, więc yy, no jak najbardziej, to później znowu jest, jest przygotowanie taktyki, ja swoje, Rafał swoje, kto tą taktykę na walce zaprezentuje lepiej, ten wygra, więc yy, absolutnie nie będzie to miało wpływu na nasz trzeci pojedynek. E, tak uważam, jeżeli do tej walki dojdzie, tak jak mówisz, w najbliższym czasie, no bo bo ja dwie szanse miałem i wiem, że narracja jest taka, że, że spokojnie mógłby ktoś inny pewnie skorzystać teraz z tej szansy. No miał to zrobić Ibragim, ale jeżeli go pokonam, no to, to będę numerem jeden. No i potem zobaczymy, jak to dalej się rozwinie, czy no gdzieś tam wiadomo, że w postaci chyba Damiana Piwowarczyka i, i, i może Sergiusza jakby wygrał jeszcze co najmniej jedną walkę w takim stylu, w jakim wygrał ostatnio, no to gdzieś tam pretendenci kolejni się rodzą, ale no ale rankingowo, no to, to jednak chyba będę pierwszy w kolejce znowu.
No na pewno jak pokonasz Ibragima, no będzie trudno cię pomijać przy kolejnych walkach o pas. Jeżeli ty załóżmy po walce, załóżmy, wiadomo i tego ci życzę, że z Ibragimem wygrasz, ale no i kto będzie kolejny, kolejna walka, no trudno będzie, wydaje mi się, przynajmniej w mojej ocenie, no K S W cię gdzieś omijać, no.
No, no, no tak, no tak, no. No zobaczymy, sam jestem ciekawy, jak to, jak to rozwiążą. Wojek będzie miał chyba nad czym myśleć po tej gali teraz lipcowej, przynajmniej <laughs> w to wierzę głęboko.
A czy ty generalnie jesteś właśnie zadowolony ze stawienia z Ibragimem? No bo nie ma co ukrywać, że no zeszły rok no tak średnio udany przez te właśnie dwie przegrane z Rafałem, ale no bo no K S W na pewno ci nie daje łatwych zadań w klatce, no bo tak naprawdę no tu Rafał, tu Damian, tu Rafał i teraz Ibragim, no to tak naprawdę no sam top tej kategorii. No czy ty właśnie nie myślałeś o tym, yy, że przed tym jak dostałeś propozycję yy, o, na walkę z Ibragimem, żeby po prostu wziąć sobie kogoś troszeczkę lżejszego, nie mówię, że jakiś łatwy pojedynek, yy, no bo tak jak ty mówisz, ty, ty jesteś w topie, więc ciężko byłoby, żebyś dostał kogoś spoza rankingu czy jakiegoś słabego zawodnika, no ale nie myśleliście, żeby troszeczkę po prostu taką, żeby odbudować się na troszeczkę słabszym zawodniku niż tym, nie wiem, top trzy, top pięć.
Nie, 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 no absolutnie. No ja się czuję naprawdę na tyle dobrze, że, że chcę się bić yy, z tym top trzy najlepiej byłoby cały czas tam, tam, tam siedzieć w czubie. Ja wiem, że gdzieś yy, gdyby trafiła się teraz porażka, no to dwie porażki z automatu mnie raz, że zepchną trochę, a dwa, że yy, no, skażą na to, żeby zawalczyć z kimś, który, kto będzie poniżej pewnie yy, tego mojego miejsca. Yy, ale no kurczę, te dwie porażki tylko i wyłącznie z, z Rafałem, także e, z aktualnym mistrzem. Ta ostatnia walka też pokazała, że, że ten poziom, że poziomem absolutnie nie odbiegam, a, a, a czuję się naprawdę dobrze, więc, e, więc nie no, Ibragim to jest dobre nazwisko, to będzie naprawdę świetny skalp, także no kurczę, no cieszę się z tego zestawienia. Ja naprawdę widziałem, że Artur gdzieś tam w bójce się wypowiadał, jak zareagowałem na to, jak się dowiedziałem, że jest taka szansa. E, od początku naprawdę byłem bardzo zadowolony i jestem do teraz, także e, zaniepokoiłeś mnie na początku, jak stwierdziłeś, że coś może być nie tak, ale, ale wydaje mi się, że po prostu, wiesz, samo to zdjęcie czarno-białe po prostu trochę wyobraźnię rozbudziło i nic to nie zmieni.
No generalnie ja mam wrażenie, że te zdjęcia czarno-białe e, trochę mylą wielu, e, wielu kibiców, to nie tylko w tym, e, w tym przypadku. E, powiedz mi, jakiego ty w ogóle Ibragima się spodziewasz? Jakie według ciebie są jakby jego najmocniejsze atuty? No bo też troszeczkę w klatce, no go też nie widzieliśmy, chyba ostatnia walka gdzieś tam w zeszłym, w zeszłym roku poza K S W też była, nie?
Mm, mm. No, ja spodziewam się Ibragima takiego, jak widzieliśmy w walce z Narkunem, z Arslanem, no, z Bogdanem Nitko. Yy, Ibragima, którego ciężko złapać na nogach gdzieś tam, bo, bo faktycznie bardzo dobrze się porusza. Jest eksplozywny, naprawdę fajnie boksuje. Wytrzymałość też ma dobrą, bo te pięciorundowe walki chyba K S W stoczył trzy, więc, więc spodziewam się naprawdę dobrego Ibragima. E, widzieliśmy też, jak radzi sobie w tych akcjach gdzieś tam zapaśniczo-parterowych, więc przygotowaliśmy kilka akcji, no i w górze, i nie ukrywam, że, że, że z zapasów też będę korzystał oczywiście, no bo, bo większość swoich walk jednak prędzej czy później z tych zapasów korzystałem, ale, ale to nie będzie, a czy to będzie podobnie jak z Rafałem, że, że w tej górze też postaram się go mocno zaskoczyć na początku i jeżeli utrzymam tą koncentrację i ten mój plan będzie taki naprawdę do końca realizowany, to, to, to wszystko będzie tak, jak powinno być.
Znaczy, no nie ma co ukrywać, że twoim gdzieś tam problemem też w walkach było to, że ty musisz się troszeczkę rozpędzić, że zawsze te twoje, w większości przypadków te twoje pierwsze rundy no były no tro, trochę wolniejsze. No ostatnio z Rafałem było zdecydowanie inaczej, no tam troszeczkę poszedłeś mocniej. Myślę, że to może być taki trochę klucz, żeby, no bo wiadomo, że zawodnicy też się no, uczą waszych taktyk, planów i tak dalej, że to, co też pokazałeś z Rafałem, to też y, może być po prostu lepsze dla twojego stylu walki.
Tak, to na pewno lepsze też dla kibiców, bo, bo te walki ostatnie, które daję, na pewno są bardziej efektowne, to, to, to z pewnością. No, wszystkie walki w K S W po moim powrocie zakończyły się przed czasem, decyzji nie było żadnej. To się fajnie ogląda na pewno. W tej górze się otworzyłem trochę, aż za bardzo w ostatniej walce, ale, ale to poprawiam. No, poprawiam też dobrze, mocno tą defensywę w stójce. To nie jest tak, że, że wiesz, że po nokaucie ja teraz będę takim zapaśnikiem i to, wiesz, rzucającym się z pięciu metrów od razu po nogi. Na pewno tak nie będzie. No, będę chciał się też pobić trochę w tej górze, przygotować, mówię, parę tych akcji, znowu czymś zaskoczyć i jak będzie okazja, tą walkę przenieść do parteru, a, a, a tamten pojedynek dla mnie wydaje się, że będzie dużo łatwiejszy.
Już zmierzając do, do końca tej naszej rozmowy, myślisz, że wyjazdy do Bielska-Białej to będzie coś, co będziesz chciał po prostu już nie tylko do, do tej walki, tylko do przyszłych przygotowań po prostu sobie to wcielać. No wiadomo, że poza poje- ewentualnym pojedynkiem z Rafałem, nie? <laughs> Trzecim.
No, ciężkie pytanie, wiesz, bo to jest tak trochę, że ja się nie zatrzymuję po prostu. Mam trzydzieści sześć lat z jednej strony, ale nie czuję, żeby to był moment taki na odcinanie kuponów. Ja w tym roku zawalczyłem na Mistrzostwach Polski w brazylijskim, które zresztą wygrałem. Byłem na seminarce w Toruniu gdzieś z Andrzejem Iwatem, właśnie też parterowej. Pojechałem do chłopaków do, do Wrocławia. Też miałem okazję robić rundy między innymi z, z Dawidem Kasperskim w stójce, też bardzo fajne doświadczenie. Kolejna seminarka niedaleko Piły tutaj w Wałczu, na której też brałem udział. Mm, więc wiesz, no dużo się dzieje. Ja się cały czas też jako zawodnik rozwijam i, i podejrzewam, że w przyszłości jako trener to też mi dużo da. Te dwa wyjazdy do Bielska, które, które wiesz, jeden już był, drugi już będzie, to są cały czas elementy takie, które poprawiają moją grę mocno i, i, i to, czy ja przy kolejnych przygotowaniach zostanę przy Bielsku, czy, czy rozważę jakiś inny kierunek, bo Szczecin też wydaje się atrakcyjnym kierunkiem, jeżeli chodzi o tę kategorię wagową, to zobaczymy. No, sprawa jest prosta. Do każdej walki będę się przygotowywał naprawdę mocno i będę inwestował w siebie i będę chciał się rozwijać teraz i, i, i mam nadzieję, że to zaprocentuje na walkach po prostu.
Okej, Marcin, z mojej strony to już będzie wszystko. Jeżeli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, no to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
Kurczę, no co, no dziękuję kibicom za to, że chcą mnie oglądać cały czas w K S W, bo to jest, bo to jest fajne. Ja się też odwdzięczę dobrymi walkami na pewno. To wszystko, wszystko. Widzimy się dziewiętnastego lipca.